Bańki ogniowe. Z racji tego, że jest to temat ponadczasowy, a mam przyjemność tutaj z obecnym obok mnie Krzyśkiem prowadzić szkolenie ze stawiania baniek właśnie ogniowych, chcielibyśmy podzielić się z Wami yy, ciekawostkami, informacjami, przydatnymi tematami odnośnie stawiania baniek i właściwie czemu tak jest, że one działają przyłożone właśnie w tym miejscu. I na naszym szkoleniu podzieliliśmy to na takie tak jakby dwie strategie stawiania baniek ogniowych i o tych strategiach sobie dzisiaj troszeczkę porozmawiamy i zaczniemy od tego, że Krzysiek nam przedstawi te strategie.
Podzieliliśmy sobie to na dwie strategie. Jedna z nich to e, przestrojenie lecznicze, które polega na zadziałaniu ogólnoustrojowo, żeby zmobilizować układ odpornościowy do działania. I druga z nich to działanie segmentarne, które polega na zadziałaniu na strefach odczynowych dla narządów wewnętrznych w celu wywołania efektów leczniczych w tych danych narządach.
No dobra, to w takim razie powiedz nam, którąś z tych strategii byśmy zastosowali na przeziębienie.
Na przeziębienie zastosujemy strategię przestrajającą, ponieważ chcemy właśnie zmobilizować układ odpornościowy do działania, chcemy wywołać ogólnoustrojową odpowiedź organizmu, dlatego nazwaliśmy to działaniem przestrajającym, ponieważ chcemy niejako przestroić organizm do walki z chorobą.
No właśnie, i teraz jeśli chcielibyśmy sobie postawić taką aplikację przestrajającą, czyli tak jakby leczniczą na wsparcie leczenia yy, przeziębienia po prostu, albo kataru, bądź kaszlu, yy, kaszlu, przepraszam, nie kataru, to, mm, to możemy sobie postawić bańki właśnie wzdłuż kręgosłupa, w linii wzdłuż kręgosłupa, na samym prostowniku grzbietu, czyli na tych, stricte na tych mięśniach prostownika grzbietu i gdzie jeszcze?
Możemy sobie postawić bańki też no, na całych tak naprawdę plecach do okolicy dwunastego kręgu piersiowego, czyli w zasadzie tak do połowy pleców od, od szyi tak naprawdę. No, na całą w zasadzie klatkę piersiową, tylko że z tyłu.
Czyli na całą klatkę piersiową. Tak, do linii pachowej.
Czyli tak, czyli na plecach na klatkę piersiową. Tak. Do linii pachowej i możemy także obstawić sobie pośladki, górną część talerzy biodrowych jak najbardziej, ponieważ tam nie dosyć, że właśnie będziemy mieli działanie przestrajające, no to jeszcze obstawiamy sobie to działanie segmentalne, czyli te nasze ulubione strefy Heada, o których dużo, dużo mówimy.
Tak. O strefach Heada postaramy się opowiedzieć w następnym filmiku, natomiast tutaj jeszcze chciałbym wspomnieć, że też bańki w celu przestrojenia leczniczego możemy postawić z przodu.
E, tak, no możemy w zasadzie w przestrojeniu leczniczym im postawimy więcej baniek, oczywiście dostosowując to do wieku i stanu zdrowia e, pacjenta, e, to uzyskamy mocniejszy efekt przestrajający. Jeżeli postawimy więcej baniek, to będzie większa odpowiedź immunologiczna, będzie większy, więcej siniaków, będzie większa leukocytoza. E, oczywiście to wszystko do, że tak powiem, pewnego optymalnego momentu.
Mhm. Mhm.
Organizm nam tego nie, zdrowy organizm nam tego nie, Nie spowoduje, że, że nam to zaszkodzi.
No właśnie. Oczywiście całą tą wiedzę naszą, praktykę i wiedzę merytoryczną, którą będziemy Wam na filmikach przedstawiać, opiera się ona tylko i wyłącznie na stawianiu baniek ogniowych, nie na, nie na stawianiu baniek próżniowych, więc też na przyszłe filmiki uprzedzam, że chodzi nam o stawianie baniek ogniowych. Szkolenia ze stawiania baniek ogniowych prowadzimy na razie w Poznaniu i okolicach. Jeśli będą chętni, jesteśmy gotowi, aby takie szkolenie przeprowadzić w jakimś innym mieście, także można się odzywać śmiało do nas na Facebooku, na naszej stronie internetowej fizjomanufaktura kropka p l bądź na Facebooku. Do zobaczenia. Dziękujemy Wam i do zobaczenia w kolejnych filmikach.
Do zobaczenia.
Dzięki.